Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W X jeden osiemnaście D xDrive z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada reflektory L E D o rozszerzonym zakresie. Jest w lakierowaniu szary mineralny. Posiada przyciemnione tylne szyby i wyposażony jest w siedemnastocalowe obręcze aluminiowe. Są również srebrne relingi oraz srebrne wykończenie wokół szyb. A silnik to dwulitrowy diesel o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na cztery koła. Tapicerka tkanina Race antracytowa z szarym akcentem i sportowe fotele to pierwsze, co widzimy po otwarciu drzwi kierowcy. Wykończenie wnętrza srebrną listwą, duży ekran nawigacji Professional, kamera cofania, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, klimatyzacja, ogrzewane przednie fotele, gniazdo U S B oraz gniazdo dwunastowoltowe, cup holdery, przełącznik zmiany trybu jazdy. Pod podłokietnikiem znajdziemy również wejście U S B typu C. W podłokietniku znajduje się również ładowarka do urządzeń mobilnych. Przebieg tego pojazdu to pięćdziesiąt siedem tysięcy sto sześćdziesiąt cztery kilometry. Samochód wyposażony jest w wielofunkcyjną kierownicę z tempomatem aktywnym oraz sterowaniem nagłośnieniem. Po otwarciu tylnych drzwi widzimy tylną kanapę wyposażoną w dwa zestawy mocowań Isofix na foteliki dziecięce. Jest też podłokietnik z cup holderami oraz dwa gniazda U S B typu C. Klapę bagażnika otwieramy w ten sposób i tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w B M W X jeden. Pod podłogą bagażnika również znajdziemy dodatkowe miejsce. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.